Filmie zagramy tryb Detektyw Among Us. No, będziemy dzisiaj grać z widzami, a tak nam najbardziej wszystko będzie na to polegać.
Immunitet przestępców chronić nie będzie.
Tak.
Wy ich szukacie w samoobronie.
Biegamy.
Znajdziemy. My was znajdziemy. Przypomnijcie sobie moje słowa z tej trybuny.
Dobra. To jest i was tutaj
Pana postępowanie, panie Lewandowski w Krakowie, powinno być dawno wznowione. Jakoś wykładnie Trybunał dał tylko
was zapraszam do tego materiału.
Czego nie zrobił tego wcześniej? Była jasna sprawa. My mówiliśmy cały czas, że była jasna. Postępowanie musi się toczyć. Czy ja kiedykolwiek powiedziałem, że nie chcę sądzony być? Chcę.
Jestem Giereczce, jestem oczywiście crewmate'em. Jak widzicie, tutaj jest bardzo impostorów. Oj, detektyw widzi. Detektyw widzi. Impostor. Idę na górę. Idę do meeting roomu. Zobaczę, czy tam będzie jakieś ciało. Tam, nie, tylko emergency meeting, ale mam tutaj taska. A nie mogę zgłaszać emergency meeting.
Ja chciałbym spytać, bo jestem w posiadaniu dokumentów.
<clears throat> Bardzo widzę.
Powtarzam, jestem w posiadaniu.
Bardzo gra będzie bardzo duża.
Tutaj sędzią, żebym mówił, że są winni. Panie pośle Piskorski,
To będzie bardzo trwać.
Że w hotelu Wiktoria spotykał się pan czterokrotnie z niejakim panem S. Było to 7 marca 98 roku i wtedy wręczył panu 50 tysięcy dolarów. Drugi raz 16 lipca 99 roku wręczył panu 120 tysięcy dolarów. Trzeci raz 23 październik 110.
Ucisz trochę. Od tego nie słyszę nic. Dobra, no to czekajmy, czekajmy.
Czy pan marszałek jest pewien, że pan chce to wszystko powiedzieć, co pan mówi?
Tak, jestem
Jest pan pewien? Jest pan także świadom odpowiedzialności za te słowa?
Oczywiście. Ja pytam. Ja jestem w posiadaniu dokumentów, które ujawnię prokuraturze.
Nie, Panie pośle, pan przecież nie pyta, pan stwierdza.
Ja pytam, panie marszałku, pan, przepraszam, pan marszałek mnie nie słucha.
Nie, ja słucham, słucham.
Zapytałem, czy jest prawdą. Tak było, czy nie było? Tak było, dokładnie, chyba nagrane też jest.
Nie, panie marszałku, pan dobrze wie, że są pytania, które są stwierdzeniami. I to właśnie pan w tej chwili robi. Może pan to robić dalej. Ja pana przecież głosu nie odbieram. Ja pana tylko przestrzegam.
Wyborczej.
I wygrał.
17 listopada o godzinie 18 w kawiarni czy restauracji u Groslera przyjął
Idziemy dalej. No, gdzie za beginnerom? Na staty nie mogę się ruszyć już. Widzicie? Tak.
Myślałem, że nie wiecie.
Widzicie? Nie mogę tutaj wyjść. Dobra, już mogę ruszać.
Po prostu, bo prokurator spyta o to, ja zwrócę się do prokuratora, bo ja powtarzam, sędzią jestem. Przyjął kwotę około 2 milionów dolarów na kampanię wyborczą. Wam nie trzeba pieniędzy na partię.
Nie wiem, czy impostor no już teraz nie może kampić przy sabotażach.
Tak? Te kampanie to też ciekawa sprawa z waszej strony. Po co wam pieniądze? Wam nic nie trzeba. A czy jest prawdą, że również, no niestety panowie, też zapytam prokuratora, pan minister Cimoszewicz, pani Wiktoria, 4 marca 2001 roku. Tak, kiwajcie głowami, ja wiem, co mówię, zapuszkujecie mnie. Dajcie, znajdziecie dyspozycyjnych sędziów, tylko wysłuchajcie. 120 tysięcy dolarów. Następnie pan minister
Tak, wygrałem, jej.
Carringtona pan zna, 50 tysięcy. Ja pytam, czy
Voting time na 10 sekund. Dobra. <clears throat> Dobra. No to doczekamy, aż się ktoś dołączy.
Pan Szmajdziński, pan Tusk i pan Cimoszewicz na mecz do Wrocławia, Śląsk Wrocław. Pojedźcie tam na ten mecz. Tam w hotelu Wrocław między 9 a 9:30 20 kwietnia 2001 roku jeden z was, nie wiecie, który to porozmawiajcie z sobą, podobno, ja nie twierdzę, że tak było, podobno otrzymał kwotę 350 tysięcy dolarów od niejakiego pana. Jeszcze pan Schetyna też widział to. Panie Tusk, sprawa spotkania pana z nieżyjącym Pershingiem. Nie wiem, czy miała miejsce, może pan zaprzeczycie na pewno temu. 10 lipca 1998 roku, gdzie podobno pożyczył pan
No już no startuję nareszcie.
Ja kończę.
Się zbugowało?
Że to jest nic, to jest nieprawda.
Nie, nie, nie. Tak, tylko jest. <clears throat> Tak. Właśnie, że jest detektyw. Właśnie.
<clears throat> No, dobra, do rekordu. O. No, już. Gierka już jest bardzo super. Już. Czy się z wami pożegnać? Cześć. Pa!